Popracować nad wydmuchiwaniem tych płatków śniegu. Marius Lindvik, on tutaj był najszczęśliwszy 17 stycznia. On tutaj odniósł trzecie zwycięstwo w zawodach Pucharu Świata w swojej karierze. Wtedy była walka z Anże Laniszkiem, który skakał po nim. Lindvik 10. po pierwszej serii. Świetny skok Lindvika. To było ponad 135 metrów. Ma satysfakcję, potrzebował 137, aby wyprzedzić Piotra Żyłę i wydaje się, że osiągnął tę odległość. Tak, to było 141,5 metra, a więc ta odległość no nie pozostawia najmniejszych złudzeń. Marius Lindvik lubi tę skocznię. W pierwszej serii 133, teraz 141,5, odjęte 3,7 punktu. Jest liderem. Jaka przewaga? 10,3 punktu. Taką ma przewagę nad Piotrem Żyłą Marius Lindvik.
Nienatychmiastowa reakcja jury. Widzą Państwo obniżenie belki startowej z 13 na 12 dla 9 skoczków, którzy pozostali. Ósmy ex aequo z Yukią Sato po pierwszej serii Stefan Kraft, 132,5 metra. On 4 razy w historii stawał na podium zawodów Pucharu Świata w Zakopanem. Dwukrotnie wygrywał i dwukrotnie był trzeci. A teraz potrzebuje 138 metrów, by zmierzyć się z Mariusem Lindvikiem, ale ląduje przed 130 metrem. Będzie miał wprawdzie 4,7 punktu rekompensaty za skrócony rozbieg, ale odległość 128,5 metra powoduje, że Stefan Kraft w klasyfikacji dzisiejszego konkursu będzie daleko. Odjętych tylko 1,1 punktu za wiatr, dodanych 4,7 za rozbieg, to już mówiłem. I trzecie miejsce w tym momencie dla Stefana Krafta, a więc przegrał z Mariusem Lindvikiem i z Piotrkiem Żyłą, a wyprzedził Dawida Kubackiego.
Piotrek zatem będzie w pierwszej dziesiątce. No, zawsze po skróceniu rozbiegu ten pierwszy skaczący ma trudności. Trafiło na Krafta, teraz Yukiya Sato. Był ex aequo ósmy z Kraftem po pierwszej kolejce. Pamiętają Państwo, on miesiąc temu w piątek wygrał kwalifikację, a potem słabo skakał w drużynówce, a potem był siódmy indywidualnie. Yukiya Sato w powietrzu ląduje, osiągnął punkt K w skoczni imienia Stanisława Marusarza, ale to nie da mu prowadzenia. A to oznacza, że będzie awansował relatywnie Piotr Żyła. 128 metrów Japończyka. Będzie ta rekompensata oczywiście, ta rekompensata jakby przedłuża jego skok o 2,5 metra mniej więcej. Noty 18, jedna, pozostałe 17,5 punktu, jest piąty, a więc nie tylko za Piotrem Żyłą, ale też za Dawidem Kubackim. A więc Piotrek co najmniej dziewiąty, a Dawid Kubacki zostało siedmiu, co najmniej 11.
Anže Lanišek. Miesiąc temu stał tutaj na drugim stopniu podium. Przegrał tylko z Mariusem Lindvikiem. Teraz jest na siódmym miejscu po pierwszej serii. 8,6 punktów straty do Graneruda. Musiałby skoczyć 136 metrów, by zająć w tym momencie pierwsze miejsce, by wyprzedzić tego, z którym przegrał przed miesiącem, a więc właśnie Mariusa Lindvika. I to był dobry skok Laniška. 135 metrów. Przypomnijmy, obniżona belka startowa z 13 na 12 i z tego tytułu zawodnik otrzymuje już na starcie 4,7 punktu za korzystne warunki. Lanišek będzie miał odjęte 1,3. Pojawiła się 19 w ocenie jego skoku. O, bo to rzeczywiście był ładny skok stylowo. I 4 noty 18,5 punktowe. No i teraz, czy 267,8 punktu to Mariusz Lindvik, 0,9 punktu zabrakło, a więc Anže Lanišek na drugim miejscu w tym momencie za Mariusem Lindvikiem.
To była mała powtórka z tamtego konkursu, z tamtej soboty, bo tam też Lanišek skakał po Lindviku i też z nim przegrał. Robert Johansson, Norwegowie to jakby trochę wygnańcy, trochę boją się wracać do Norwegii, żeby tam nie zostali odizolowani, a Johansson zwycięzca kwalifikacji w powietrzu. Ląduje, to był dobry skok, ale nie na tyle odległy, aby objąć prowadzenie. Prowadzi jego kolega Mariusz Lindvik, a Robert Johansson, który w pierwszej serii skoczył 133 metry, w tej drugiej skacze 131. Osiemnastki u czterech sędziów się zapaliły. Jest odjęcie za wiatr, ale jest rekompensata za 12, a nie 13 belkę startową. Robert Johansson jest czwarty, a więc Piotr Żyła znów relatywnie awansował. Zostało do końca pięciu, czyli Piotrek będzie co najmniej ósmy.
Bardzo ładny awans Piotrka Żyły w dzisiejszym konkursie. Daniel Andre Tande. Najlepszy jego start w Zakopanem to 2017 rok. Zajął wtedy siódme miejsce. Dzisiaj po pierwszej serii jest na miejscu piątym, a więc przed szansą, by w stolicy polskich Tatr uzyskać tutaj swoje najlepsze osiągnięcie i skacze dobrze. Nie na tyle, by wyprzedzić Mariusa Lindvika. Myślę, że nie tak daleko, by wyprzedzić Anže Laniška. Potrzebował 137 metrów. No, a skoczył 134, a więc mniej więcej 3 metry bliżej od tej odległości, jaką wytypował tutaj komputer, by powalczyć o prowadzenie z Mariusem Lindvikiem. I na trzecim miejscu, a więc wyprzedził Piotrka Żyłę. Daniel Andre Tande zepchnął Piotrka na czwarte miejsce. Lindvik pozostaje liderem, Lanišek jest drugi.
Zostało czterech. Za chwilę Ryoyu Kobayashi, a po nim Andrzej Stękała. Mówiłem, że oni w tym sezonie walczą z sobą ramię w ramię, łeb w łeb, chciałoby się powiedzieć. Ryoyu Kobayashi, 16 zwycięstw w karierze. Przypomnijmy, przed tymi mistrzostwami świata 2019 wygrał 11 konkursów, potem jednak nie stanął na podium. Ale teraz chce po raz pierwszy w tym sezonie spróbować zaatakować podium.
Bo tak to siódme pozycje go dręczą i kto wie, kto wie, 135,5 metra, zielona linia została wytyczona w tym miejscu. On dostaje noty 18,5 punktu, będzie miał 2,2 punktu odjęte za wiatr, skacze 134,5, a więc według tych wyliczeń troszkę za blisko, aby objąć prowadzenie, aby wyprzedzić Lindvika. Będzie pewnie w pierwszej trójce, będzie na trzecim czy na drugim miejscu. Ryoyu Kobayashi będzie jednak pierwszy o punkt i 1/10 przed Mariusem Lindvikiem. No, zrobił wszystko, co mógł, żeby dzisiaj stanąć na podium.
Andrzej Stękała zaczął swoją przygodę z zawodami Pucharu Świata w 2016 roku, a później przerwa i ten 2020 sezon i ten sezon, 15 skoczek klasyfikacji przed szansą, by napisać wspaniały rozdział swojej kariery. Andrzej Stękała skacze bardzo dobrze i będziemy teraz patrzeć na te wszystkie warunki, na te punkty, które będą mu przyznawali sędziowie. Potrzebował 135 metrów, by zaatakować pozycję Ryoyu Kobayashiego. Skacze 133,5. Nie będzie miał punktów dodanych i odjętych za wiatr, a więc tylko dodatkowo 4,7 punktu za obniżoną belkę startową. Do tego 4 noty 18-punktowe. Jedna nota 18,5 punktu dla Andrzeja Stękały. Piąty w Zakopane, w Titisee Neustadt. Mówiliśmy o tych piątych miejscach, o tych piątkach dla Andrzeja. I teraz patrzy cała reprezentacja, patrzą wszyscy. 268, rośnij, rośnij, rośnij! A troszeczkę zabrakło 0,3 punktu Andrzej Stękała za Ryoyu Kobayashim, ale to będzie najlepszy start w karierze Andrzeja Stękały, bo on w najgorszym wypadku zajmie czwarte miejsce.
No tak, no tak. Ryoyu się cieszy, bo już na pewno staje na podium. Bor Pavlovčič, który ostatnio jest rewelacją. I teraz drugi po pierwszej serii Pavlovčič ląduje. Musiał skoczyć 132,5 metra, ale czy wystarczyło? Skoczył w pierwszej serii 137. Teraz sędziowie dali 18, 18,5 punktowe noty u czterech z nich 130 metrów za krótko, aby objąć prowadzenie, za krótko, aby być na drugim miejscu. Czyli który będzie? Czyżby za Andrzejem Stękałą? A jeżeli tak, jeżeli będzie za Andrzejem Stękałą, to Andrzej Stękała automatycznie jest na podium! Po raz pierwszy w karierze, co za wydarzenie! Bor Pavlovčič jest piąty! Proszę posłuchać, co tam się dzieje w polskiej ekipie. Kibice gdzieś daleko poza Wielką Krokwią, ale oni są teraz jego kibicami. Oni są teraz tymi, którzy fetują pierwsze podium w karierze Andrzeja.
No ale pozostał jeszcze Halvor Egner Granerud, ten, który Próbuje polecieć tutaj po 11. zwycięstwo w tym sezonie. Granerud nad zeskokiem i nie będzie 11. zwycięstwa w tym sezonie. Nie będzie na najwyższym stopniu podium Halvora Egnera Graneruda. Patrzy, rozkłada bezradnie ręce. Ryoyu Kobayashi wygląda na to, wygrywa ten konkurs, ale poczekajmy jeszcze do końca. 129 metrów Halvora Egnera Graneruda. Czy może, pomaszmy sobie, Andrzej Stękała na drugim miejscu w dzisiejszym konkursie. Odjęte 2,5 punktu za wiatr, dodane 4,7, 18, 18,5 noty, jakie dostaje Halvor Egner Granerud. No i teraz czekamy, czeka również reprezentacja Polski, już wiadomo, Andrzej Stękała na podium. Jakżeż pięknie pisze się dzisiejsza historia polskich skoków. Andrzeja siódmy, Halvor Egner Granerud dopiero siódmy, Andrzej Stękała na drugim miejscu, przegrywa tylko z Ryoyu Kobayashi.
Stali obok siebie na podium. Ryoyu 17. zwycięstwo w karierze. Andrzej Stękała pierwsze podium w karierze i Marius Lindvik dopełnia to podium. Ależ się wszystko pozmieniało. Piotrek Żyła wciągnięty swoim dobrym skokiem wciągnął się do pierwszej dziesiątki. Dawid Kubacki otwiera tę drugą dziesiątkę, którą zamyka Kamil Stoch. Nasza czwórka walczyła dzielnie.
Walczyła dzielnie, dali z siebie wszystko. Andrzej Stękała ma to, na co zasłużył, ma to, na co tak ciężko pracował, a więc ma swoje upragnione pierwsze miejsce na podium w zawodach Pucharu Świata. Jest drugi, o 0,3 punktu przegrał z Ryoyu